Nauczanie domowe, czternastego września. Ewangelia według świętego Jana, rozdział trzeci, wersety od trzynastego do siedemnastego. Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Jest to fragment rozmowy z nauczycielem Izraela, z Nikodemem. Więc Jezus rozmawia ze specjalistą, z kimś, kto ma świadomość całej historii narodu, Bożych interwencji i Bożego planu względem zarówno tego narodu wybranego, jak i całego świata, ponieważ naród wybrany został po to tak nazwany, by wszyscy inni też mogli skorzystać z tego. Czyli jest kimś, kto nosi Boże obietnice, jest wierny przymierzu i wypełnia Bożą wolę, wydając Mesjasza. Mesjasza, który jest nadzieją dla całego świata. A zatem ten wybór narodu jest częścią planu Bożego dla całej ziemi. I w tym kontekście łatwiej zrozumiemy, dlaczego Jezus tak zaakcentował tego właśnie wywyższonego na pustyni węża, bo odnosi to wywyższenie do siebie. I jak ten wąż wywyższony na palu był ratunkiem dla Izraela, tak Jezus wywyższony na krzyżu jest ratunkiem dla ludzi na ziemi. I jak tam naród wędrował przez pustynię w bardzo trudnych sytuacjach i z tych trudnych sytuacji został właśnie wyciągnięty, tak my, pielgrzymujący lud, nowy lud Boży, jesteśmy wyciągani z trudnych sytuacji wtedy, kiedy wywyższamy Jezusa. Wtedy, kiedy Jezus staje na szczycie. Jest tym, na którego patrzymy i tym, który budzi w naszym sercu wiarę. Bo o taką sytuację chodzi. Jezus to mówi, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
A zatem centralną postacią, centralną figurą jest Jezus ukrzyżowany, Jezus, który zwycięża szatana, grzech i śmierć. I krzyż w związku z tym jest tym znakiem charakterystycznym. Stąd jako katolicy, jako chrześcijanie patrzymy na Jezusa. Patrzymy na tego, który z miłości, i słyszymy to wprost, Jezus to tłumaczy, przyszedł na ziemię po to, aby właśnie świat odkupił. Nie potępił, ale odkupił. I jeżeli w ten sposób patrzymy na Jezusa, że to jest centralna postać historii zbawienia. Jeżeli rozumiemy, że Jezus jest tym, który wypełnia wszystko, co jest Bożym planem, dlatego nie możemy wyobrażać sobie swojego życia bez Jezusa. Nie możemy sobie wyobrażać swojej pobożności bez Jezusa, bo On jest centrum naszej pobożności. To On nas nauczył, jak się modlić, czyli na przykład Ojcze Nasz. To On złożył jedną doskonałą ofiarę i my uczestniczymy w tej ofierze Eucharystii. To On nam obiecał życie wieczne i powiedział, że Jego dobre słowo oświetla właśnie naszą teraźniejszość i przyszłość. W ten sposób rozumiemy, że to jest też centralny punkt naszej codziennej wędrówki w naszym życiu. Że nie możemy zaczynać dnia bez Jezusa. Nie możemy kończyć dnia bez Jezusa. A stąd modlitwa rano i wieczorem. Nie możemy sobie wyobrazić tygodnia, który by nie rozpoczynał się z Nim, czyli niedziela, bo to jest pierwszy dzień tygodnia. Rozpoczynamy z Nim, nigdy bez Niego. Nie możemy sobie wyobrazić, że możemy jakieś działanie zacząć bez Jezusa. Dlatego od dawna było to pozdrowienie Szczęść Boże, gdy widzieliśmy kogoś pracującego. To był znak krzyża na bochenku chleba, który zaczęliśmy kroić. Wszystko jest związane z Jezusem. Wszystko zmierza do tego, żeby tego Jezusa tutaj zobaczyć, wynieść. I wtedy jest tak, jak być powinno. Jeżeli Jezus nie jest tak wywyższony, jeżeli Jezus nie jest tak dostrzegany, jeżeli On nie jest centrum twojego świata, jeżeli On nie jest centrum twojej historii, jeżeli On nie jest centrum twojego narodu, to znaczy, że nie rozumiesz, kim jest Jezus. Potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Zatem twoje zadanie dzisiaj i każdego następnego dnia jest wywyższyć Jezusa w tym, co ty robisz, w tym, jak myślisz, w tym, co mówisz i w tym, jak się modlisz. Jeżeli brakuje tam Jezusa, tak właśnie wywyższonego, to twoja pobożność jeszcze jest do poprawki. To twoje działanie jest do poprawki, to twoje życie jest do poprawki, bo bez Jezusa nic nie możesz uczynić.
Miłość jest w centrum i to jest Jezus. Jeżeli miłość usuniesz, wszystko legnie w gruzach. Więc potrzeba, abyś wywyższył we wszystkim, co robisz, Jego, Mesjasza Bożego, Zbawiciela świata, miłość odwieczną. Amen.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.